Cześć i siema, witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Let's Play Resident Evil 4. Jesteśmy w czwartym rozdziale w safe zone, w bezpiecznym miejscu. I co? I tak naprawdę no, nie pozostało nam nic innego jak dalej przejść do przodu i zobaczyć, co się stanie, co się okaże dalej. Tu w ogóle widzę dużo rzeczy, których nie pozbierałem. Czy to dobrze, czy źle? Nie mam zielonego pojęcia. Ale widzę, że tam coś jest po lewej stronie. Zobaczymy, co to w ogóle jest tak na, że tak powiem... O, amunicja. Że tak powiem, na początku odcinka polecimy tak trochę rekreacyjnie. Pytanie, które to są drzwi? Te naprzeciwko. Gdzie my jesteśmy w ogóle? No ale przecież tu, jak już widzicie, to byliśmy. Co, byliśmy i nie wzięliśmy skarbu, czy jak? No, tutaj byli ci. Tam była ta akcja z tym. Wedle mapy tu dalej jest gdzieś skarb jeszcze. A, szafeczka. Piękna szachownica, dobra. Widzicie, czasem dobrze jest zerknąć sobie na mapę, bo przynajmniej nie omijamy jakichś tam tematów. Ciśniemy dalej po prostu. Teraz wiem, że mieliśmy iść w korytarz chyba ten, gdzie z dalsza widać kupę. Kupę. <laughs> Nie widać z dalsza kupy. Widać po prostu dużo ludzi. Mamy 3 strzały do tego cacuszka. I teraz pytanie, czy oni w ogóle jakieś kosy mają? 1,
Allí están.
2,
Mátalo.
3. Dobra. Zrobiliśmy to tak.
Wait.
Fucking shit. Leżeć psie.
Skubany.
Follow me.
Rzucił we mnie tym shitem i co? I laseczka ucierpiała znowu. Dobra, ale przeładujemy sobie, bo nigdy nie wiadomo, kiedy będę tej broni potrzebować znowu. W sumie to ja też oberwałem. Pozbieramy sobie pewnie spinele to są. No, pewnie tak. O, zielony klejnot. Przyda się do... Ja tam chyba miałem coś zostawione, o ile dobrze pamiętam. Z takich... No, ustaw się bliżej, Leon. Ja tam chyba coś miałem zostawione właśnie z takich skarbowych tematów. Co to jest? Połącz z drugim pucharem. Co to było? Puchar z symbolami króla. Aha, i królowej, dobra. Połącz. Dobra, obejrzyj. Czyli został jeszcze tylko jeden. Dobra, spoko. Czemu tutaj okna są otwarte w ogóle? Czyżby tak śmierdziało w zamku, że pan wietrzy? Ktoś puści bąka ze strachu pewnie. Dobra, coś tam u góry mamy? Nie, okej. Tu jest krata w ogóle, co mi się nie podoba. A, przed chwilą miałem te puchary, no i już widzimy, o co chodzi. Tu jest król, więc jemu, że tak powiem, w rękę damy puchar króla, a jej standardowo królowej. No, czyli zagadka dość prosta w stylu Residenta. Zdobądź to tam i połóż to tam. I co? Nie wiem, co nas czeka dalej. Duża sala. Nie lubię takich, bo to wróży zawsze jakieś problemy. Chociaż to różnie bywa. Ale tu nie widzę, że tak powiem, żeby było miło i wesoło. Szczególnie, że dostajemy dużo nabojów do strzelby. Dużo. 5 strzałów. 5, 5. Tak. Za to mamy dużo więcej do pistoletu.
To znaczy, że coś się może dziać. Muszę częściej zacząć używać... Fuck! Się kurwa wystraszyłem. Skubany. Uuu. Zawał serca. Kasa. Dobra, jest kasa. Gdzie w ogóle jestem teraz? Aha, w tym korytarzu. Pójdziemy powoli może, bo Bóg wie, co mi tam może wyskoczyć. Dziwne, nie? Takie bardzo spokojne miejsce. Powiem szczerze, że nawet za spokojne, tak jest. I co? Mamy drabinę do góry. Ze skarbem. Dobra, cisnę tam. Dawno nie było czerwonych roślinek. Dobra, idziemy do góry. Pochodzimy trochę po zewnętrznej części zamku. Już myślałem, że jeszcze jakieś bydle na mnie tu będzie czekać. O, kolejna lampa ozdobna. Pokażcie to. Obejrzyj. A ja wsadzę wszystkie trzy tutaj. Połącz. Aha, to nie da się. Czyli musi być trzykolorowe, że tak powiem. Dobra informacja. Dobrze wiedzieć. Kurwa, to co? Masakra. Nie wiem czemu, ale mam głupie wrażenie, że to zaraz będziemy tutaj walczyć z jakimś szefem. Ja mam zeskoczyć, ale gdzie? Wiecie co? Dobra, zeskoczę. Pięknie. Gentleman Leon. A jakbym w to przypierdzielił z bazuki? Fuck, co to jest w ogóle? Jakiś kokon? No to co?
Ashley!
Ciulem komar porwał.
Great. More of them.
Ale to są te... To są te głąby z piwnicy chyba. O, groźnie. Groźnie, groźnie. Mam głupie wrażenie, że mnie załatwią zaraz. Fuck. Czy ja mam tych skubańców załatwić? Uff. No było, było, było. Było różnie. Zielone oko, czerwone oko, kilka roślinek. Nie wiem, po co ja to wziąłem, jak mogłem przecież... Kurwa, ale gnojstwo. Fuck, jaki shit. Zielony shit, zielony. Nie zielony, tylko jakiś shit wiszący pod sufitem. Klasyka gatunku. Pięknie. Dziwne, że most nie spadł niżej.
Zrobimy sobie jeszcze tak. Połącz. Obejrzyj. Aha, czyli w obydwóch jeszcze mi brakuje czegoś. W obydwóch mi brakuje czegoś, czyli jeszcze tego sprzedać nie mogę. Tego też nie. A co tu jest? Obejrzyj. Dobra. Koniec podniecania się zdobytymi giftami. To naginamy dalej. Czekajcie, nie w tą stronę. Idziemy na most. Znowu nam Ashley porwali, znowu ją musimy odnaleźć. Szybki look. Save, save, save. Dobra. Jest gość. Jakiś tu jest taki bajzel.
Welcome.
Willkommen, jaja.
Got some rare things on sale. What are you selling?
Najpierw mu sprzedamy standardowo
Is that all?
spinele,
<laughs> Is that all?
ametysty. To zostawiamy, to zostawiamy, to zostawiamy.
Thank you.
Piękna szachownica.
Ah.
Tak, dobra.
Thank you. What are you buying?
Oh yes, Red 9.
Is that all strange? <laughs> Thank you.
Jasne. Riot Gun.
Is that all strange? <laughs> Thank you.
Jasne. I karabin półautomatyczny. Tu nic nie załatwimy.
What are you buying? Is that all?
Standardowo kupimy sobie
Is that all?
spraye. Bo widzę, że gra nie oszczędza na roślinkach.
Thank you. What are you buying?
Nie mogę granatnika kupić. Dobra.
Come back anytime.
Wrócę, wrócę, na pewno wrócę. Idziemy dalej. Już słyszę w tle mości wariatów. Szkoda, że nie mam właśnie... Tam jest jeden. Szkoda, że nie mam amunicji do tego.
Cóż, trzeba sobie będzie jakoś poradzić. Przejście między dwoma zamkami.
I wonder if you can see me, Mr. Kennedy.
No jesteś tak mały, że pewnie nie.
If you even scratch her, I'll break your bones.
First, we shall see if you can make it this far. I'll be waiting.
Shit.
Spoko, spoko. Damy radę. A, tam są katapulty znowu. Matalo! <laughs> Myślałem, że powie coś innego. No, wiedziałem, że będą pruć do mnie z katapult. No ja się nie dam tak. Pięknie, tuż przed jego rzutem. Tuż przed jego rzutem wywaliłem mu ten kosę z ręki. Mistrzostwo świata. Ci dalej prują. I przy okazji załatwiają chyba swoich. No jasne, że załatwili swoich. Dubnij. Pięknie, wchodzimy do środka. No, dostałem w plecy kulą ognia. Ale jak to bywa z twardym Leonem, żadna kula ognia nas nie połamie. Ale rozgrzeje. Klasyka gatunku. Wspinaj się, jasne, że się wspinaj. Dużo amunicji, dużo. Ja do pistoletu to już w ogóle chyba mam dużo.
No, nie dużo, a w sumie 75 strzałów. To jeszcze nie jest tak dużo, ale zawsze więcej niż normalnie. Co to? Przygotowanie do rytuału. Jakiś rytuał. Dzięki wysiłkowi nowistatorów zdołaliśmy ponownie schwytać Ashley. Musimy teraz jak najszybciej przygotować rytuał i uczynić z Ashley oficjalnego członka Los Iluminados. Podczas gdy my będziemy zajmować się przygotowaniami do rytuału, ci z was, którzy czują w sobie powołanie, powinni zająć się naszym amerykańskim przyjacielem. Czyli mną. Aby powstrzymać naszego przyjaciela nieco dłużej, proponuję, aby zablokować w jakiś sposób zębatki w wieży. Myślę, że trzy takie blokady mechanizmu dadzą nam wystarczająco dużo czasu, by przygotować rytuał. Idźcie zatem i zabawiajcie naszego amerykańskiego gościa. No dobra. Niech zabawiają. 3. Aha. Raz. No tak myślałem, że są niżej. 2. Sięgnę? Nie wiem, czy sięgnę. Nie widzę jej nawet stąd. Dobra. 3 załatwione, więc może się uda. Pięknie. Zębatek wpierony i pewnie most mi wyjedzie, nie? No. Czemu mam wrażenie, że jak drzwi się otworzy, to zaraz mi tu ktoś przyjdzie? Wytniemy ich z daleka. Dobra. Chyba zejdę na dół, bo...
Reszta jest pewnie na dole. Chociaż ich nie widzę, to słyszę. Przyda się. Dwa pełne magazynki. Yeah. Tak to się robi. Da się zejść niżej? Chyba tak. Fuck. Fuck. Jak ja lubię te gówno latające takie. Przypomina mi to jakiegoś facehuggera z obcego, czy coś w tym stylu. Tam u góry jeszcze był gościu, który rzucał we mnie. <laughs> Załatwił sam siebie chyba. Na to wygląda. Trzeba być łosiem, żeby rzucać dynamitem i załatwić samego siebie.
Masakra. Taka mała próba tylko. Czy się da otworzyć, czy nie. Ale się dowiedzieliśmy, że się nie da. Dobra. I co? Co to było? <clears throat> Nie wiem, co to było. O! Widzę, że idzie ekipa już na nas. Co my tu mamy? O, tu jest maszyna. Pięknie. Jeden, ale celny rzut. Wiecie co, dobra, tych załatwiliśmy, więc nie będę przedłużał. Zrobimy sobie teraz przerwę. Mamy chwilę spokoju, jeszcze kawałek tam jest drogi, więc teraz zapiszemy. A co zrobimy dalej? Zobaczymy. Dzięki serdeczne, pozdrawiam.